Witam Was bardzo serdecznie. Na wstępie tego filmu powiem tak. Dziękuję Wam bardzo. Niesamowicie się cieszę z tego powodu, że tworzymy tak wielką społeczność. Na moim kanale, tak jak widzicie na dole, jest już ponad milion subów. No i jest to, kurde, no niesamowite bym powiedział, stary. Niezmiernie mi miło z tego powodu, że tak lubicie oglądać te treści. No i lecimy z tym dalej chyba. Powiedziałem, że na milion subskrypcji zjem flaki. Wiem, że to jest taki dosyć nietypowy specjal. Możliwe, że inni youtuberzy przyzwyczaili Was do bardziej spektakularnych, bardziej kosztownych filmów na takie okazje. Ja po prostu zjem flaki. Dla mnie to jest challenge, bo ja nigdy nie jadłem flaków. No i wiecie, nawet jak ktoś bardzo lubi tę zupę, przykładowo ty, i się zagłębisz w to, co to jest, z czego ona jest, no to tak, kurde, no tak nie bardzo. Dzisiaj zjemy sobie flaki w restauracji, w knajpie, która serwuje flaki od wielu lat. No ale mam coś jeszcze. Mam w samochodzie słoik od babci Marty. Podobno to są legendarne flaki. Podobno najlepsze flaki, wiesz. Oni tak mówią, oni lubią flaki i no wiesz.
Okej.
Także idziemy najpierw do tej knajpy, zobaczymy, jak smakują flaki w teoretycznie najlepszym miejscu do zjedzenia flaków, jakie jest w Warszawie. No a później sobie podgrzejemy po prostu flaczki ze słoiczka i je porównamy. Ty bardziej lubisz flaki, więc coś więcej powiesz. Ja mam nadzieję, że się tylko nie pożygam. Ja w sumie nie muszę zjeść całych flaków. Chociaż już pisali, że właśnie nie ma być tak, że zjesz jedną łyżeczkę, tylko kurde musisz, wiesz, poczuć te flaki.
Ale z bułeczką będą, się nie martw.
No tak. Idziemy. Pyzy, flaki gorące. Jesteśmy na ulicy Brzeskiej, czyli chyba jednej z takich najniebezpieczniejszych ulic w Warszawie, jak nie w Polsce. Ciekawostka, mieszkałem tutaj 50 metrów obok na Ząbkowskiej kiedyś. Myślę, że będzie dobrze. <laughs> Nie chcę, ale muszę.
Dasz radę, bratku.
Dobry.
Dzień dobry.
Są tutaj różne rzeczy. O, widzę, że są leniwe, które uwielbiam, ale no my dzisiaj po flaki konkretnie, nie? Wezmę po prostu tobie flaki i sobie flaki.
No to tak, tu będzie serek brackie, to jest
Bułeczkę.
Bułeczka.
jeszcze.
Ja nigdy flaków nie jadłem i chciałbym zjeść.
A bardzo proszę.
Podobno najlepsze macie.
Najlepszy w Warszawie z pulpecikiem i serem, tak przedwojennie.
Okej. A czy jak weźmiemy z jakimś pulpecikiem i serem, to nie będzie oszustwo? Że nie zjem takich...
Nie, to nie będzie oszustwo, bo to są flaki przedwojenne, takie klasyczne.
Okej. Okej. No dobra. Zwykle się cieszę, jak zamawiam jedzenie i na nie czekam, wiesz, jest takie, jest zupełnie inna atmosfera. Nie ma takiego stresu teraz, jak przy challenge'ach ostrości, bo przy nich zawsze mi towarzyszy taki dreszczyk, taki... No nie, czuję się po prostu niepewnie momentami. Flaki. Tradycyjna potrawa mięsna w formie gęstej zupy. Jej nazwa wywodzi się z jednego z głównych składników oczyszczonych i pokrojonych w cienkie poprzeczne paski fragmentów żołądka wołowego. Dopuszczalne jest także użycie żołądków wieprzowych oraz jeleniowatych, jelenia, Daniela, łosia. No nie ma co chyba się nakręcać, nie ma co czytać, sprawdzać. Tutaj są jakieś flaki przedwojenne w jakiejś takiej wersji z pulpecikiem i z serem.
Tak jest.
To może być ciekawy w sumie ten pulpecik. Przyszły flaki.
W słoikach.
Tutaj na wierzchu już widzę warstwę sera. Ten pulpecik gdzieś musi być w środku. Do tego mamy dwie bułeczki. No i tego otóż zawodnika. Pokaż, jak one w środku wyglądają. No flaki jak flaki, tak ci powiem.
O kurwa, one mają takie te.
Dzyndzelki.
No nie.
A jak ty myślałeś? No flaki to flaki.
Mam nadzieję, że wczoraj nie poimprezowaliście za mocno, bo jak ktoś z was nie lubi flaków, to może być to ciężki film, tak jak dla mnie.
Myśl sobie o czymś po prostu, co będziesz robił w nowym roku.
Na razie mam bulion. Dosyć słone, taki trochę jak rosół, ale czuć ten taki kurde mięsny posmak. I to nie do końca ten fajny mięsny posmak, który jakby w rosole lubimy, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Ciężka przeprawa, ja Mam flaka tu już na łyżce jak coś. Delikatnie pogryzłem, w ogóle nie chcę tego gryźć za bardzo. O kurwa. Nie no, ciężko. Bardziej łykam niż gryzę. Bezpiecznie tak podchodzę do tego.
A weź tam zanurz dobrze tego.
Gdzie ten pulpet jest? Wyłonił się nam pulpet. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś pulpet, nie wiem, z mózgu czy z czegoś, jak <laughs> jesteśmy w temacie takich rzeczy, wiesz. Ciężko określić ten zapach. Pachnie takim, jak jest rosół niczym nie przyprawiony i takie wyjmujesz tą szumowinę, to tak pachnie rosół trochę. Chociaż taki, no nie wiem szczerze, gadam chyba głupoty teraz, ale
No raczej zapachu flaków do niczego się nie da porównać. Są takie...
nie wiem, z czego jest ten pulpet. Mam wrażenie, że wątróbka tam jest. Smak wątróbki jest w pulpecie. <laughs> Idealny pulpet.
Dawaj, o, takie flacki.
O,
Ja to ci powiem, jestem już głodny. Chętnie sobie zjem ten słoiczek.
łykam, po prostu łykam, a żeby to zjeść, żeby to zaliczyć, bo zero przyjemności. Zero przyjemności, bardziej odraza. No wszyscy gadali, że to jest takie pyszne, stary. Że to jest po prostu coś niesamowitego, ale to smakuje tak, że nigdy więcej bym tego nie zjadł.
<laughs>
Nie obrażając oczywiście tutaj tego miejsca, tej knajpy. Wiecie, o co chodzi, no nie jest to w smaku jakieś obrzydliwe, ale jest to dla mnie coś nowego i cała ta otoczka tego, co to jest i w ogóle nie pozwala mi się cieszyć z tego dania. Totalnie nie. Nie no, takiej łyżki to chyba nie zjem.
Dawaj, spróbuj. Jedź z nią.
Nigdy więcej takiej głupoty nie obiecam. <coughs>
Ty kminisz, powinieneś ze mną rozmawiać normalnie, bo ty tak bierzesz to do ust i się zastanawiasz, co to może być i szukasz tam językiem.
Łyknąłem. Czy to już jest zaliczone?
No trochę już zjadłeś, no.
Ta łyżka była mocna, nie? Zaliczyłem czy nie? Bo nie mam ochoty więcej po prostu tego jeść.
No moim zdaniem zaliczyłeś, no na siłę też nie masz co, a jeszcze mamy do spróbowania inne flaki, więc może tamte akurat cię bardziej przekonają.
Sam ten płyn nie jest zły. Pulpet jest chyba z wątróbki, albo nie wiem, z domieszką wątróbki, bo czuć ten posmak taki charakterystyczny właśnie dla niej. No nie jest to zupa dla mnie. Nie jest to moje danie totalnie. Spróbowałem. Myślałem, że jak wyłączę te wszystkie swoje myśli, że to zjem, no w sumie tak zrobiłem, to że się przekonam, że powiem, że to jest super danie.
No nigdy więcej flaków. Ja pójdę leniwe zamówię.
Tak?
No, wezmę nam coś jeszcze.
No spróbujemy.
Zamówiłem leniwe i zamówiłem pyzy, no bo tutaj też się je pyzy. Z mięsem.
Nie będę ukrywał i kręcił. Byłem tu kiedyś, ale byłem tutaj raz z moim ojcem, ponieważ on jest wielkim fanatykiem takich jakichś różnych podrobów. Kiedyś się śmialiśmy z mamą, nie wiem, czy mogę to tak, nie wiem, czy mogę tutaj takie tajemnice rodzinne, wiesz, wyjawiać, <laughs> ale mój ojciec kiedyś kupił taką konserwę, która się nazywała głowizna. Kompletnie nie rozumiem i nie wiem, co to jest. Głowizna, no coś z głowy pewnie. I kiedyś go tutaj zabrałem, właśnie jedliśmy te flaki. No i nie mam jakiegoś obrzydzenia po tej wizycie tutaj. Ja ogólnie lubię. Wiadomo, że jak zacząłem, chciałem cię w ogóle podkręcać. Jak sobie oglądałem, jak takie flaki sauté wyglądają, to aż sam jakby nabrałem tego obrzydzenia, no bo to jest wiadomo, no nie jest nic jakiegoś komfortowego, nie jest to comfort food. Jak są dobrze przyprawione, to są dobre. Jestem już z tym smakiem obeznany od małego, to mój dziadek właśnie robił takie świeże flaki, wiesz, ciął je i tak dalej i gotował od podstaw. Prawdopodobnie tak, jak mamy przygotowane te flaki, które na nas jeszcze czekają.
Babcia Marty słynie z tego dania i zawsze właśnie na święta przywozi.
Okej.
Kurde, wszyscy to jedzą, a ja zawsze przy grzybowej siedzę, nie?
Zdecydowanie czuć tutaj wątróbkę, ale też przez to, że on w tym bulionie jest tutaj zanurzony, nie jest on komfortowy. No, taki dziwny smak, no, przesiąka tymi flakami. Mimo to, że flaki jem normalnie, jakby smakują mi one, to to nie jest taki pulpet, którego chętnie bym tu widział po prostu.
Okej.
No to jest jakiś taki staropolski przepis. Flaki to raczej takie jest danie niszowe, powiedzmy.
Zajebiste.
Ogólnie bardzo smaczne. I to są właśnie takie flaki, które nie powodują u mnie jakiegoś takiego zgorszenia po prostu. Po prostu nieźle się to je, no bo w porównaniu do tych flaków, które kupiliśmy w Auchan, te najtańsze, no to tam zdecydowanie jest przepaść.
Tutaj wszystko przychodzi w słoikach, no i mamy już nasze dania. Zamówiłem pyzy z mięsem i zamówiłem leniwe. Konkretna pyza. To są pyzy z mięsem i to, co widzicie, no kurde, te skwary, to nie są takie skwarki, jak ja lubię, wiesz, o co chodzi. To jest tak chyba naprawdę przedwojenny klimacik. Tu się nie cackają z takimi jak ja. No ja po prostu lubię skwarki chrupiące, już takie wypalone. Pyza z mięsem. Całkiem niezłe. Trochę te skwarki miejscami irytują takiego kogoś jak ja, ale może was nie. Chodzi o to, że po prostu momentami pod zębem czujesz tą taką potężną warstwę tłuszczu, tak sprężynuje nawet bym powiedział. Ale ten farsz, ta pyza, dobry farszyk, trochę chyba niewygodne tak w słoiku to jeść. Na pewno bym wolał zjeść to niż flaki na 100%, ale czy to jest jakieś danie, które mnie wgniecie w fotel, wiesz, które spowoduje, że będę myślał tylko o tym, żeby tu zaraz przyjechać znowu? No niekoniecznie. Ale powiem ci, że leniwe mogą miło zaskoczyć. Tutaj nie ma nic, co mogłoby mi nie smakować. Solidna, naprawdę gruba warstwa tej tutaj buły tartej. Pani przyniosła nam cukier, bo powiedziała, że się może przydać do tych leniwych. I rzeczywiście tak jest. Jak dla mnie są za mało słodkie, no leniwe pyszne.
Samą bułeczkę widzę, lubisz tak sobie też skubnąć.
Bułeczka, uwielbiam bułeczkę taką. <laughs> Leniwe powodują uśmiech na mojej twarzy. Bardzo naprawdę dobre leniwe. No na pewno jedne z lepszych, jakie jadłem. Leniwe top. Mula, mula, mula. Wkręcają mocno.
<laughs>
Szczerze?
Voila.
Ja z tym boczkiem mam trochę tak jak ty. Jak jest za bardzo taki żelkowaty kawałek tego tłuszczu, to niezbyt chętnie się go je.
Najczęściej pyzy, jakie jadłem, to były takie, że kupowaliśmy <laughs> mrożone pyzy, te puste, bez niczego. Pyzy ziemniaczane po prostu. Smażysz oporowo kiełbasy, tak ją wypalasz, wiesz, na skwary fajne właśnie. Cebulka do tego. To jest taki obiadek, no bardzo ciężki, czuć, że jadłeś coś takiego jeszcze przez następne 24 godziny, ale smakowo uwielbiałem sobie za dzieciaka takie pyzy zjeść.
Całkiem nieźle, to taki bocek i trochę smakuje jak kiełbaska. Dobra. Jeden problem, jaki tutaj mam, to troszkę mało tego farszu mięsnego jest w tej kluseczce. Pokaż ten deserek, bo to mnie bardziej tutaj interesuje. Skoro tak się tym zachwycałeś, to to naprawdę musi być jakieś tutaj wyborne.
No prawilne, leniwe, naprawdę kozaki według mnie. Tylko weź se dosłódź, bo tu tego cukru to trzeba mieć trochę pod ręką.
Mocno, mocno maślane, już to czuję.
Mhm.
No i chyba przesadziłem, dobra.
Nie, nie, dobrze dałeś.
<laughs> Wiadomo, to jest w ogóle, jeśli myślimy o jakiejkolwiek diecie, to takie dania musimy odstawić gdzieś tam daleko, daleko, daleko na sam koniec.
No. Ale jakiej diecie, panie?
Ty, a może my byśmy coś zrobili? Nowy rok, nowa ja?
Daj spokój, jedz te leniwe.
<laughs> Naprawdę bardzo dobre. Obawiałem się trochę tego, że jeśli one są podane w słoiku, to będą takie rozklapciuchy trochę.
<laughs> Trzymają się, nie?
Ale naprawdę są bardzo dobre. Nie są rozgotowane, naprawdę trzymają swoją konsystencję. No. Bardzo dobre. Jak macie tu blisko albo chcecie zjeść naprawdę dobre leniwe, to zdecydowanie tutaj. Zapytałem pani, ile kosztowały te flaki. Kosztowały 19 zł, a jak chcecie na wynos, to 21. No i to jest właśnie fajną alternatywą, że nawet jak nie dojesz, to tylko prosisz o przykrywkę i sobie zawijasz, wiesz.
No. Dopłacasz dwojaka, jeszcze masz słoik.
Dokładnie.
Spoko i eko. Byłem zapytać o cenę leniwych i pyz po 24, jedno i drugie, więc w sumie za leniwe to jest ogólnie sporo, uważam, no dużo jednak nawet. Ale jeśli chodzi o smak dla mnie, naprawdę muala. Z pełną odpowiedzialnością bym powiedział. Czyli za 26 sobie bierzesz słoik do domu. Nie jest to najtańszy deser, biorąc pod uwagę, co to tak naprawdę jest. No zwykłe leniwe niby, ale naprawdę przepyszne.
A jeśli chcecie zjeść coś taniej, no to zawsze flaczki za 19.
To flaczki.
Ja szczerze polecam. Flaki też bardzo dobre. Bardzo dobre.
Dopijamy herbatkę i zapraszam Was na flaki od babci. Kolejna przeprawa, a już tak było miło. Ale musimy być szczerzy, mimo to, że to babcia, to musisz szczerze powiedzieć. Znaczy, no ja też szczerze powiem.
Dobrze.
Tak jak mówiłem, teraz spróbujemy flaczków w wersji domowej, w wersji babcinej. Teoretycznie najlepszej. Mam tutaj słoiczek, proszę ja ciebie, i mam bułeczkę. Będziemy musieli na pół ją zjeść, bo dostałem jedną bułeczkę. Za co i tak dziękuję, bo jest świeżutka, to trzeba zauważyć. To może ja podgrzeję.
Wyglądasz jak gość z iglo jakiegoś.
Idzie tam? Nie chcę patrzeć na te flaki.
O kurde, dużo ich jest. Pani babciu, od razu mówię jeszcze przed testem, przed moimi reakcjami, zapewne niezbyt miłymi. Ja po prostu nie lubię flaków. Możliwe, że one są dobre, ale niech pani babcia nie ma mi za złe, jeśli powiem o nich coś niemiłego.
To już zaraz będzie cieplutkie. No i to są takie flaki, jak zazwyczaj flaki właśnie wyglądają. Ja mu pokazywałem w samochodzie, jak wyglądają takie surowe. Chyba nie poprawiło to jego nastroju.
Ciut, ciut, ciut. Nie no, okropny jest zapach flaków, nienawidzę. Tak jakaś szumowina, kurwa. To już wygląda jak challenge.
Gotuj, gotuj nam tam flacki. Co się dzieje?
Nakręciłem się już na to. Dobra, wyłączę to.
Lej.
O Jezus Maria.
Elegancko.
No dobra, może będą przepyszne. Na pewno takie będą.
Ja powinienem tutaj działać na twoją korzyść, czy niekorzyść i ci to bardziej obrzydzać?
Nie wiem. Przepraszam, babciu, ale no... No nie no.
Czy nastawiłeś? No zupa.
Strasznie, strasznie się nakręciłem. Najgorzej, że już się widziałem. Dobra, chuj.
Zamknij oczy.
Jem to. Ale no, wolałbym 10 milionów SHU tu przyjąć.
Nie zastanawiaj się, myśl se o przyjemnych rzeczach.
O kurwa. Nie dam rady.
To ja tak miałem ze śledziem, że też go połknąłem i on mi wyjechał.
O Jezus. O Jezus Maria, babciu. Przepraszam, ale... Spróbuję tej wody samej. <clears throat>
Rosołku.
No jest nasączony takim smakiem, strasznie. Dobra, spróbuję to połknąć. Biorę teraz mniej, bo nie przebrnąłem przez tamtą łyżkę. Po prostu mi się cofnęło.
Nie myśl, no o wakacjach, palemki, piasek, wszystko jest gitara.
O Jezus. O Boże. Bez sensu tą bułkę wziąłem.
Łapki w górę chyba się należą teraz. <laughs>
O Jezus, to jest niesamowite, że dla niektórych to jest po prostu przepyszne, nie? A ja nie umiem przez to przebrnąć jakoś psychicznie, jakoś tak.
Nie. No przykro mi. Spróbowałem i w wersji restauracyjnej, i w wersji domowej. Przepraszam, babciu, muszę być tutaj szczery z widzem. Jedne i drugie są absolutnie dla mnie nie do powtórzenia. Po prostu nie lubię flaków. Przykro mi, ale przynajmniej spróbowałem i wiem, że to nie dla mnie.
Te rzeczywiście tak pokaźniej wyglądają, no i one nawet dla takich osób jak ja, czyli takich, które po prostu zjedzą flaki, nie jestem jakimś miłośnikiem flaków, no trochę odpychają. To już naprawdę po tych flakach można się spodziewać, co to są po prostu flaki. Można sobie to zwizualizować. Myślę, że jak sobie wpiszecie flaki wołowe w Google'a, surowe flaki wołowe, to nie wiem, no dla mnie to mało apetycznie wygląda.
O Jezus, ile ty żeś zjadł tak.
Powiem Ci, że są naprawdę bardzo smaczne. Jedyne, czego bym tutaj dodał, to troszkę więcej pieprzu. Smakują mi. Te są po prostu bardziej delikatne. Tamte w restauracji były już przyprawione. Pieprzne, trochę bardziej słone od tych. Bardzo fajny jest tutaj ten bulionik, ci powiem. Ja sobie jeszcze skubnę.
Kurde, no po prostu te flaki to nie jest mój klimat. Chciałem spróbować, chciałem sprawdzić, myślałem jednak, że może to polubię, jak spróbuję. No nie polubiłem, spróbowaliśmy dzisiaj dwóch typów flaków, chyba można tak powiedzieć. No nie jest to mój klimat, po prostu. Ja fanem flaków nie zostanę. Jeszcze raz dziękuję wam bardzo za milion subów, naprawdę to doceniam, cieszy mnie to bardzo, czuję, że między nami, między mną, między tobą, między jakby nami a widzem jest jakaś taka energia, że tworzymy fajną, naprawdę jedzeniową społeczność, ale nie tylko jedzeniową. No i się cieszę, kurde, fajnie to wszystko idzie. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj i się żegnamy. Widzimy się za parę dni zapewne. Pa.